Miła uroczystość w podwojach drugiego Liceum Ogólnokształcącego dotyczyła oficjalnej premiery ważnego wydawnictwa zatytułowanego Od Liceum Pedagogicznego do drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Janusza Korczaka w Wieluniu. To monografia kilku szkół: Liceum Pedagogicznego, Liceum Pedagogicznego dla Wychowawczyń Przedszkoli, Studium Wychowania Przedszkolnego, Studium Nauczycielskiego oraz Kolegium Nauczycielskiego.
Mijają siedemdziesiąt cztery lata od powstania pierwszego w dziejach Wielunia Zakładu Kształcenia Nauczycieli Państwowego Liceum Pedagogicznego. Szkoła ta na przestrzeni swoich dziejów wychowała i wykształciła wiele pokoleń. Wniosła znaczącą rolę w życie naukowe i kulturalne nie tylko naszego regionu, ale i kraju. To tu po raz pierwszy w dziejach naszego Wielunia w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim usłyszeliśmy Gaudeamus Igitur. Od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego szkoły przy ulicy Piłsudskiego sześć wykształciły w sumie kilka tysięcy absolwentów. Setki nauczycieli, pracowników administracji i obsługi dokładało wszelkich starań, aby sz-, każda ze szkół była szkołą wyjątkową.
Autorzy monografii, w większości dyrektorzy wspomnianych wcześniej szkół, z dumą przystąpili do spisania historii, by móc przekazać kolejnym pokoleniom piękne karty oraz zachować w trwałej pamięci to, co najważniejsze. Od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego szkoły wykształciły w sumie kilka tysięcy absolwentów, cenionych fachowców, ludzi sukcesu zawodowego i naukowego, którzy są rozproszeni w różnych zakątkach Polski i świata.
To dzięki tym osobom, to dzięki tym ludziom, to dzięki temu zespołowi udało się stworzyć coś, co wydawało się na początku, przynajmniej dla mnie, czego nie mówiłam głośno, nierealne. Nierealne ze względów chyba przede wszystkim finansowych. Została spełniona nadzieja jednego z wybitnych wychowanków szkoły, profesora Tadeusza Krzemińskiego, który powiedział, że może kiedyś okruchy naszych wspomnień wykorzystane zostaną przez autorów podejmujących trud opracowania dziejów wieluńskiej oświaty, zwłaszcza zakładów kształcenia nauczycieli. Zgodnie z nadzieją profesora Tadeusza Olejnika, by książka ta była ważnym przyczynkiem do opisania dziejów szkolnictwa wieluńskiego. Dziękuję bardzo serdecznie.
Publikacja ukazała się pod redakcją profesora Tadeusza Olejnika, a wydana została przez Korczak, Stowarzyszenie Absolwentów i Przyjaciół Szkół przy Piłsudskiego sześć w Wieluniu.
Mimo upływu kilkudziesięciu lat absolwenci wymienionych szkół, czyli Liceum Pedagogicznego, Studium Nauczycielskiego, Kolegium Nauczycielskiego, corocznie spotykają się tu na zjazdach koleżeńskich. Ja jestem Wychowankiem Liceum Pedagogicznego, matura tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Trochę mi, panie dyrektorze, z tym shift troszeczkę dalej od niż, niż panu, prawda? Matura tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem, pierwsza matura. I ci właśnie absolwenci pierwszej matury też wielokrotnie się spotykali tutaj na zjazdach koleżeńskich. I to, co pani dyrektor była łaskawa powiedzieć. Pan profesor Tadeusz Krzemiński, wybitny uczony, syn ziemi wieluńskiej, rektor Uniwersytetu Łódzkiego, na jednym ze spotkań powiedział, no piszmy wspomnienia, może te wspomnienia posłużą kiedyś do opracowania monografii naszego liceum pedagogicznego, dawnego Państwowego Liceum Pedagogicznego. I tak się stało.
Dzięki tejże monografii, dzięki zaangażowaniu pani dyrektor w stronę organizacyjną, dzięki wielkiemu wkładowi na ojca tejże monografii, czyli profesora Olejnika Tadeusza, liceum pedagogiczne według mojej oceny dostało drugie życie. Tamto skończyło, zakończyło formalne w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Niemniej jednak w tej chwili dostało ono drugie życie. To trudno sobie wyobrazić takie spotkanie, jak w tej chwili jesteśmy wielu pokoleń, wielu y, osób zaangażowanych. Mało tego, proszę Państwa, z kręgów niektórych dowiaduję się, że kto wie, czy licea pedagogiczne nie zostaną reaktywowane jako najlepsze szkoły nauczycielskie, jakie kiedykolwiek w Polsce powojennej powstały.
Monografia jest hołdem dla wszystkich, dzięki którym obecnie drugie liceum ogólnokształcące jest szkołą dobrej jakości, szkołą przyszłości, a w efekcie staje się szkołą sukcesu. Książkę można nabyć w drugim liceum ogólnokształcącym. Dłuższa relacja z tego niecodziennego wydarzenia. Do zobaczenia w temacie tygodnia. Polecamy.
Born a king in a manger this glorious night. Let us sing with one voice and let some delight. Now all people on earth should be joyful, sing yeah, hallelujah. Christ our Savior was born in a manger, sing yeah, hallelujah. Hallelujah, sing hallelujah, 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 sing hallelujah, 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 sing yeah, hallelujah, hallelujah, hallelujah.